Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje podstawowe elektronarzędzia tutaj na działce. Bo w poprzednich dwóch odcinkach pokazywałem Wam moje narzędzia miejskie, które niektóre z tych tutaj też wędrują do miasta czasem, ale to są moje podstawowe działkowe, leśne elektronarzędzia. Zapraszam na odcinek. Zależnie oczywiście od prac, jakie będziecie wykonywać, piła łańcuchowa albo się przyda, albo nie. U mnie na działce się przydaje, bo często wiatr połamie jakieś drzewo, czy zrzuci gałąź, czy sam jakąś gałąź chce uciąć. To wtedy dzięki pile mogę to pociąć na kawałki i mieć do kominka lub do pieca. Natomiast to oczywiście jest y, narzędzie zależne od wielkości działki, od zalesienia <laughs> te, te działki. Natomiast te dwa narzędzia, o których Wam chciałem pokazać, poczekajcie, przybliżymy się. Te dwa narzędzia używam właściwie regularnie. Pierwsza to jest szlifierka kątowa, czyli fleksa, tak to chyba się na to mówi. Jej dużą zaletą jest to, że ma wymienne końcówki, czyli te tarcze. Teraz mam założoną tarczę papier ścierny, natomiast w bardzo prosty sposób, blokując tutaj, o, blokując tutaj, mogę wymienić ją, tę tarczę, na różne inne końcówki. I tak, to jak widzieliście jest papier ścierny, czyli do szlifowania drewna, metalu, różne papiery. To jest tarcza do cięcia, tak samo się zakłada, przepraszam, tak, blokuje, dokręc, ta już jest troszkę dosyć mocno nawet zużyta, powinna być tej średnicy, do cięcia metali i innych rzeczy. Natomiast to jest do szlifowania, ta jest nowa, tarcza również tak samo się zakłada i można jakieś elementy metalowe wyszlifować. Jest to super uniwersalne urządzenie i bardzo, bardzo często używane. To jest akurat, o ile dobrze pamiętam, zresztą widzę po kolorach, z Castoramy, ale trzyma się. E, ostatnią, ostatnim narzędziem, którego używam bardzo często, jest wyrzynarka i używam to jej nie tylko do e, wyrzynania jakichś kształtów wielce ciekawych i fikuśnych, natomiast bardzo często do cięcia desek, listewek. Nie jest to takie, <clears throat> przy długich, prostych cięciach, nie jest to takie precyzyjne jak mm, piła tarczowa zamontowana tak do góry nogami na stole, no ale takiej się niestety jeszcze nie dorobiłem. Także ostrożnie i delikatnie, rysując sobie najpierw linię cięcia, można tym sobie również poradzić. Także to tyle. To są moje główne trzy elektronarzędzia na wsi. Jest oczywiście jeszcze wiertarka, ale o niej już Wam opowiadałem. To zaleta, wymienne tarcze. Tutaj również możemy wymieniać te ostrza. Tu mam założone ostrze do drewna, ale są również ostrza do metalu i wtedy, jeżeli dużo pracujecie w metalu, to nie musicie taką tarczą ciąć, możecie również robić to taką piłą. Tu z tego co wiem jest możliwość zamontowania takiego odkurzacza, który te wióry bądź opiłki metalu wysysa i nie, nie lecą na nas. No ale ponieważ ja tego używam tutaj w warunkach wiejsko-leśnych, to mi to nie przeszkadza. Jeszcze tu Wam pokażę, że poza elektronarzędziami, które Wam przed chwilą pokazałem, których używam na wsi, mam tutaj masę, masę różnych pilników, noży, śrubek, wierteł, obcęg, młotków, obcinaczy do drutu, śrubokrętów, śrubokrętów i śrubokrętów i kluczy, całe multum. No są to rzeczy zbierane, o, tak nie widzicie, tak widzicie. Są to rzeczy zbierane e, przez lata, kupowane przez lata, część, duża część tego jeszcze po moim dziadku. Także te narzędzia się zbiera, zbiera, one się przydają e, i zawsze w jakichś pracach się je, mm, się je wykorzysta, zwłaszcza że te narzędzia z dawnych czasów są niesamowitej jakości. No dobra, wracamy do odcinka. To by było na tyle. Krótki odcinek, ale dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście. Do zobaczenia w następnych. Cześć!